Krzyża z krakowskiego Przedmieścia. Ja nawet nie wiedziałem, że was tylu jest. Ja myślałem, że was jest tylko garstka. Ja was oglądałem w telewizji i nie wiedziałem, że was aż tyle tysięcy osób tu jest. Zawsze was oglądałem z ekranów, a dzisiaj przełamałem te swoje bariery ciężkie. Wiem, że jutro będę miał sromotne lanie za to, że się tu pojawiłem, ale to jest zasługa tu Ryszarda, bo to on mnie namówił. Rysiek, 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 Rysiek. I coś wam powiem. Nigdy nie byłem za paradą, ale dzisiaj widzę, że jednak popełniłem wielki błąd. I zrobię wszystko, żeby mego kolegę premiera Jarosława Kaczyńskiego namówić, żeby się jednak otworzył również i na was. I tak się właśnie zastanawiałem. Mówię, że was tylu jest. Mówię, przecież słońce świeci dla wszystkich.
Brawo!
Nie może być tak, że jedna strona się opala, a druga się nie opala. Słońce jest dla wszystkich. Równość jest dla wszystkich. Koniec z dyskryminacją. I będę to mówił każdego dziesiątego na krakowskim Przedmieściu, że wy jesteście całkiem przyzwoici. I żałuję, że dzisiaj nie ma tutaj ze mną biskupa ani żadnego księdza. Są, tak? Dobrze, może są. Niech będzie, że ja ich reprezentuję. Kocham was wszystkich.
My ciebie też kochamy.
I na zakończenie powiem wam tylko jedno, że zrobię wszystko z Ryszardem, żebyście mieli normalną swobodę, równe uprawnienia i związki muszą być zalegalizowane.
Dziękujemy, Andrzej. Brawa dla Andrzeja, obrońcy krzyża z krakowskiego Przedmieścia, słuchajcie. Takich sojuszników się nie spodziewaliśmy. Słuchajcie.